Dobra, moi drodzy, to jest ten moment. Dziś zdobywamy achievement za 500 mountów. Ale czekajcie, w ogóle sprawdzę, żeby nie było, bo ja miałem chyba 480, 498. Aha! <laughs> Czekajcie, nie? To tak nie będzie, nie? Muszę to naprawić. Tu mam dwa kupione i teraz patrzcie. Tego się uczymy. Ty patrzcie, no nie zupdate'owało mi, co jest? What the fuck? No bo centralnie nie policzyło tego mount. Covenantowe się nie liczą? Co? Okej, to ciekawe. Czyli gra twierdzi, że mam 498, pomimo tego, że przed chwilą się następnego nauczyłem. I teraz nauczę się tego? I też mi nie zaliczyło. Zaloguję się na jakąś postać, może która jest w mieście i ma przy sobie golda. To już będzie szybsze. Bo ja właśnie tych, ja nie mam tych, co się kupuje na Auction House, nie? W większości raczej. <laughs> Co? No tak, zalogowałem się teraz, ale czekajcie, co? Ale to jest bez sensu w ogóle, to nie ma sensu żadnego. Bo z tego, bo ja rozumiem, że na Paladynie po prostu jest tak, że się masz większą ilość mountów niby, bo masz jeszcze tego Chargera i to się tylko na nim liczy, czy coś takiego. Ale przecież przed chwilą ustaliliśmy, że jak ja kupiłem mounta covenantowego, którego odpowiednik już miałem, to się nie powinno było liczyć w ogóle, przecież nic się nie powinno było zmienić. A nagle się loguję zaraz po nauczeniu się tego mounta. Nie, jeszcze głupiej. Nie, czekajcie, to jest jeszcze głupsze, czekajcie. To jest jeszcze głupsze. Ja miałem 498 mountów. Nauczyłem się dwóch mountów. Więc jakby opcje są dwie. Albo oba się nie... Z tego samego jakby źródła one były, więc albo oba się nie liczyły i powinno było mi zostać 498, tak jak twierdził achievement, albo 500. No 500 nie miałem, bo mi achievement nie wszedł. A nagle loguję się na Paladyna i nagle dostaję. W ogóle, <laughs> słuchajcie, przecież to nic się nie powinno zmienić. Coś się stało w ogóle? Co tu się stało? No ale dobra, epickie wbicie 500 mounta, bardzo dziękuję Jeretresa Prime'a, bardzo, bardzo dziękuję. Absolutnie epickie wbicie 500 mounta. I zobaczmy teraz, jaki to jest mount. Gdzie on się... To te... A, no i właśnie, to jest ten. I oto jest... Co za dźwięki w ogóle? Oto jest mount za 500, za posiadanie 500 jakichś tam, w jakichś tam tajemniczych kategoriach liczonych <laughs> przez grę mountów. I to jest zmieniony chyba, nie? Oni go chyba 3 razy zmieniali na wskutek player feedbacku, którego nie słuchają. Go zmienili chyba parokrotnie i na końcu wylądował ten. Moim zdaniem fajny. Nie no, fajny jest. Nie powiem, że nie jest fajny. Jest nawet bardzo fajny, ale Ale nadal, kurde, fajnie by było jakby za te właśnie achievementy, za 500, 600 i tak dalej mountów, były rekolory tych takich totalnie wyrąbanych mountów ze sklepu. I tylko tam. Moim zdaniem to byłby całkiem niezły jakby to jest miejsce, w którym coś takiego myślę, że Blizzard mógłby dać i jakby nie straciłby unikalności tych mountów jakby z shopu czy tam cokolwiek. No ale tym niemniej fajny, no. Ale szczerze, ten to jest tam, ten to jest nic, ten mount nie jest ważny w ogóle. Ważny mount, moi drodzy, ważny mount to jest tutaj. Ostatni mount z Darkmoona. Dokładnie ten. Darkmoon Dirigible. To jest ostatni mount z Darkmoon Faire, którego farmiłem ponad rok. A farmiłem go ponad rok w dużej mierze dlatego, że zbyt późno, absolutnie zbyt późno zrozumiałem, że te Darkmoon Badge to się dostaje nie tylko z tych questów tutaj, ale również kupując AHA książki i za każdą edycję Darkmoona omijało mi jakieś około prawie myślę, że 100 tych badge'ów, ale to jest już nieistotne, to na koniec się skumałem. W każdym razie po ponad, wydaje mi się, roku farmienia, a względnie nawet można by powiedzieć, że dłużej. Oto jest. Oto jest, oto jest. Obowiązkowy mount na Mount Offy, który nie ma żadnego mount speciala nawet, bo nawet Blizzard nie chciał mu dać mount speciala, bo nie. Zakładam, że jest to latający mount, ponieważ on lata. Ale co by nie mówić, jest to chyba dosyć unikalny mount, nie? Ale niestety nie ma mount speciala, ale i tak jest cudowna, przez to po prostu, że tyle pracy mnie kosztowało zdobycie tego mounta, to ten mount jest przecudowny i będę się nim cieszył każdego dnia swojego życia. A sposób, w którym będę tą radość uskuteczniał, będzie taki, że w życiu na żadnej postaci nie będę na nim jeździł, żeby zachować jego, wiecie, żeby się nie popsuł po prostu, nie? Tak jak się nie jeździ samochodem, żeby się nie psuł. No to. Okej, więc sprawdźmy. Więc teraz on, bo on lata, faktycznie on lata. Kurde, już też nie pamiętałem, że on lata. Ale jak śmiga skubany. Jak przebiera nóżkami. Faktycznie lata. A co, a pływa jeszcze inaczej? Ale wymachuje ogonem. Nie no, pływa tak samo jak lata chyba. Aha, że on szybciej pływa, no tak, okej. No tak, no ma to pewien sens. <laughs> Ma to pewien sens. W ogóle nie zwróciłem nawet na to uwagi, ale... Czy on pływa szybciej? No pływa szybciej, tak, no. W sensie on po prostu musi pływać szybciej w sumie niż ja, no bo na regularnym mouncie bym po prostu płynął w tym samym tempie, co... No właśnie, o, okej, w tym tempie, a nasza wydra... Otter to jest wydra, nie? To pływa w tym tempie. Czy to pływa w tym samym... To chyba pływa w tym samym tempie, co te inne mounty podwodne tego typu, tak? Pytanie jest takie, czy to jest jedyny Dragonflightowy ten właśnie z kategorii tych wydr, czy cokolwiek to jest, który lata? Bo jeśli tak, to faktycznie ten mount jest bardzo praktyczny, jest najpraktyczniejszym mountem w grze aktualnie, jeżeli tak. Bo Jednym mountem możemy i wiadomo, to co innymi latającymi, po prostu latać się, przemieszczać, jeszcze on jest mały, więc w każdą, że tak powiem, powierzchnię i drzwi się zmieścimy, a to nie, o nie wszystkich mountach można to powiedzieć. Ale on jeszcze właśnie szybko pływa i on nie jest jedynym mountem, który szybko pływa, ale on w tym momencie byłby jedynym mountem, którym i można szybko pływać, i na powierzchni, mało tego, że jeździć, to jeszcze latać. Bo te mounty pod wodą to są tylko pod wodę. A ten jest w takim razie uniwersalny. Więc on jest w tym momencie, to jest w takim razie jego wartość. Spoko, spoko. Czyli ma on swoje praktyczne zastosowanie też.